Cześć, z tej strony Asia, zapraszam Was serdecznie na materiał dotyczący gry, w którą wiedziałam, że muszę zagrać, no bo to jest w końcu Władca Pierścieni, Podróże przez Śródziemie. Z tego miejsca chcę bardzo podziękować sklepowi DragonEye, gdzie zakupiłam sobie swój egzemplarz i mogę zrobić recenzję. Chłopaki spisali się, bo jeszcze przed świętami otrzymałam grę i dostałam naprawdę bardzo przyjemny rabat, także ogromne dzięki. Chcę również na początku, zanim opowiem Wam o wrażeniach, powiedzieć o dwóch istotnych kwestiach w kontekście całej jakby sprawy, a mianowicie to, że ja nie jestem zwolenniczką wkładania prądu do planszówek, a więc moje nastawienie do aplikacji było takie bardziej na nie niż na tak i nie lubię, kiedy mi się coś narzuca, a tutaj bez aplikacji grać się nie da. Natomiast drugą rzeczą, której nie ukrywam, jest moje zamiłowanie do Tolkiena, do tematyki, do klimatu Władcy Pierścieni. Ostatnią grą, w którą grałam właśnie w tej tematyce, były Poszukiwania Pierścienia. Bardzo mi się podobała tam ta przygoda i tutaj również sięgnęłam po tę grę i wiedziałam, że musi ona trafić na mój stół z uwagi właśnie na to, że jest to Władca Pierścieni. Jak to wszystko wygląda w końcowej mojej ocenie, opowiem Wam za chwilę o moich wrażeniach, o tym, co mi się w tej grze podobało, co mi się nie podobało, bo dałam sobie dość dużo czasu na to, żeby się z nią zapoznać. Gram w tę grę od prawie dwóch tygodni. Materiał przygotowuję już dla Was od kilku dni. Ci z Was, którzy śledzą mnie na Facebooku, już na pewno to wychwycili. A więc myślę, że to już jest najwyższy czas, żeby opowiedzieć Wam, co o tej grze sądzę i jak ją oceniam.
Forged by the Dark Lord Sauron.
A pozwólcie, że zacznę od minusów, jeśli chodzi o aplikację. I absolutnie nie chcę tu powiedzieć, że cała aplikacja jest zła, ale jest kilka elementów, które według mnie warto poprawić, bo na pewno wpłynęłyby na lepszy odbiór całej rozgrywki. Przede wszystkim kwestia błędu. Jeśli ja coś wpiszę w aplikacji zbyt szybko, zbyt pochopnie, pomylę się zwyczajnie, to nie mogę się z tego wycofać. I albo muszę grać z tym błędem, albo muszę rozpoczynać przygodę i cały scenariusz od początku, a on na pewno będzie różny od tego, którego właśnie przerwałam, więc szkoda, że nie ma takiej możliwości. Kolejna kwestia dotyczy odczytywania szczególnie części tekstów fabularnych, które napisane są nie dość, że drobną czcionką, to jeszcze stylizowaną taką pochyłą i na małym urządzeniu, typu właśnie jakiś niewielki telefon, to czytanie tego to jest nawet dla osoby, która nie ma problemu ze wzrokiem, to jest naprawdę dramat. Tutaj trzeba się mocno wysilić i może być to, może być to po prostu uciążliwe. Kolejna kwestia to już samo granie właśnie na niewielkich urządzeniach, kiedy jakiś gracz obsługujący aplikację gra na telefonie, zaznacza w aplikacji te wszystkie rzeczy na telefonie, inni gracze nie mają możliwości uczestniczenia, nie widzą tego, co się dzieje na ekranie, nie czują się tak zaangażowani i wierzcie mi, że ja miałam takie momenty, kiedy przez ten czas trochę się nudziłam, więc fajnie chyba zamienić jednak telefon jakiś nieduży na większe urządzenie typu tablet, gdzie inni gracze też mają możliwość widzieć to, co się tam dzieje, jakie kafelki wychodzą, gdzie jakie żetony i tak dalej.
lub laptop, który z kolei może być niewygodny w samej rozgrywce, no bo jednak trochę więcej miejsca zajmuje, ale za to zaangażuje na pewno wszystkich graczy. I w moich, w moich rozgrywkach pojawił się również artefakt. Nie obyło się i bez błędu, czyli takiej mm, żółtej ramki, która no, na nieszczęście pojawiła się na środku i towarzyszyła kilku moim przygodom, gdzieś tam delikatnie jednak przeszkadzając, więc i taki, i taki chochlik tutaj się pojawił.
The ring must be destroyed.
It was made in the fires of Mount Doom. Only there can it be unmade.
Jeśli natomiast chodzi o plusy związane z aplikacją, szczególnie z perspektywy takiej osoby jak ja, która bardziej jednak nastawiona była na nie, jeśli chodzi o ten prąd w planszówkach, to od początku czułam tutaj, że bardzo fajnie ta aplikacja prowadzi mnie przez całą grę, że jest to taki rodzaj przewodnika, jest intuicyjny, spójny z całą rozgrywką i bardzo dobrze z tą grą współpracuje. Ponadto aplikacja ma naprawdę bardzo ładną oprawę audiowizualną i do tego ma się takie uczucie, że ona rzeczywiście dodaje klimatu. To, co ja jeszcze dostrzegam w kwestii aplikacji, to duży potencjał na rozwój tej gry i ja wiem, że dla części z Was to będzie minus, bo powiecie, że tak, wyciągają od nas pieniądze, bo gra jest nastawiona na dodatki, ale myślę, że dla sporej ilości osób, szczególnie tych, którzy lubią Władcę Pierścieni, którzy sięgną po, tej, po tę grę właśnie ze względu na to, jaki to, jaka to jest tematyka, będzie to na pewno plus, będzie to atut, bo łatwo i szybko można zaimplementować do gry zmiany oczekiwane przez nas.
That gave its wearer the power to enslave the world.
Jeśli chodzi o rzeczy, które nie podobały mi się pod kątem mechanicznym, które warto by zmienić, to od samego początku miałam tutaj uczucie zbyt małego wyboru, zbyt małej różnorodności przedmiotów startowych dla moich postaci. Jeśli wybieram bohatera i chcę go wyposażyć w jakąś broń, to nie mam tu zbyt dużego wyboru. To jest podobnie jak w Zombicide, gdzie brakowało mi też tych przedmiotów, to tutaj jest analogicznie. Domyślam się, że to pewnie zostanie rozwiązane w kwestiach dodatków, ale to uczucie gdzieś tam mi towarzyszyło. I bardzo podobna sprawa dotycząca przedmiotów pomocniczych, czyli takich różnych rzeczy, które możemy sobie w trakcie naszej przygody znajdować na mapie, a które będą pomocne nam w rozgrywce. Przy czym to jest związane, ich mała liczba, ich mała ilość związana jest z tym, że grając, jeśli chcemy zmieścić się w czasie, który wyznacza nam dany scenariusz na to, aby wykonać cel, wykonać naszą misję i po prostu ten, tą, tą przygodę wygrać, to nie możemy sobie za bardzo pozwolić na chodzenie po mapie, odkrywanie terenów, szukanie, a tym samym właśnie zwiększyć szanse na znajdowanie tych przedmiotów. W związku z czym, jeśli chcemy wygrać, dużo miejsc, terenów nie będzie odkryte, nie będzie przeszukane, więc i tych przedmiotów po prostu relatywnie mniej znajdziemy. W rozgrywce dwuosobowej również właśnie ze względu na ten brak czasu najczęściej się rozdzielamy, żeby jak najszybciej udało nam się osiągnąć cel i wygrać.
I w zasadzie nie działa efekt pobliskiego bohatera. To są fajne efekty takie, takiego wspomagania się, jeśli nie stoimy obok siebie, a zwykle jesteśmy gdzieś no, daleko na planszy, to to po prostu nie zafunkcjonuje. Kolejną rzeczą, której nie do końca rozumiem i dla mnie to jest po prostu niewykorzystany potencjał, to są karty słabości. Karty słabości, które są jedynie zapychaczem talii. To są nasze śmieci, z którymi musimy sobie podczas dociągania kart i budowania naszego deka radzić. A byłam przekonana, że za tym coś więcej stoi, bo mają inne grafiki. Każda z tych kart jest opatrzona inną ilustracją, każda inaczej się nazywa i byłam przekonana, że stoi za tym coś więcej, że one coś więcej wniosą i w trakcie rozgrywki jeszcze zaskoczą. Nie ma tego i właśnie traktuję to jako taki niewykorzystany zupełnie potencjał. Kwestii kart dalej, to jest kwestia ich wielkości. Karty umiejętności są małego formatu. Ja bym wolała jednak tradycyjną ich wielkość, chociaż rozumiem to, bo w momencie, kiedy sobie przygotowujemy te wszystkie karty, wykładamy je, zagrywamy, gdzieś mamy talię odrzuconych wokół naszej planszetki postaci, to z kolei nie zajmuje zbyt dużo miejsca, więc jest funkcjonalne, ale wielkość kart to też, a właściwie ich małość, to też mała czcionka i o ile mnie nie przeszkadzała wielkość tej czcionki na kartach umiejętności, to już mój współgracz troszkę narzekał i troszkę się skarżył, że są zbyt małe i trzeba znowu się mocno wczytywać. Jest jeszcze rzecz związana z walką, mianowicie po jakimś czasie, walcząc z kolejnymi łotrami, z kolejnymi przeciwnikami, mamy takie uczucie mechaniczności, powielalności, bo kiedy ja wiem, sprawdzam, ile mój przeciwnik ma życia, liczę sobie, ile mu zadam obrażeń, zaznaczam to wszystko w aplikacji, klikam, klikam, dalej zabity, następny. I to jest takie powielalne, mechaniczne, schematyczne, nie ma tutaj tej epickości um, i nie czuję takiego, um, takiego zaskoczenia, co oczywiście nie znaczy, że i takie walki się nie pojawiają, tylko to przychodzi gdzieś tam z czasem, w momentach, kiedy, kiedy po prostu zabijamy przeciwnika i nie może nam on oddać.
Is it secret? Is it safe?
I ostatnią rzeczą, którą bym zmodyfikowała, są sztandary. Rozumiem założenie, które jest bardzo okej, bo domyślam się, że to miało wnieść takiej epickości do walki, natomiast według mnie w praktyce one się nie do końca sprawdziły, bo szczególnie kiedy wrogowie skumulują się w jednym miejscu, to można się pogubić z przesuwaniem tych sztandarów. Myślę, że można było to zastąpić podkładką z, z jakimś znakiem i całkiem możliwe, że byłoby to nawet tańsze.
A co w tej grze podobało mi się i to naprawdę bardzo pod względem mechanicznym, to cały mechanizm budowania naszej talii. Karty przychodzą nam losowo, ale my mamy na tę losowość wpływ i to, jak to zostało rozwiązane, bardzo mi odpowiada i według mnie bardzo do tej gry pasuje. Cieszę się i bardzo mi odpowiada to, że ja mogę sama zarządzić sobie w odpowiedni sposób kartami. Wykorzystuję zwiat, mogę te nieprzydatne odłożyć gdzieś na spód, żeby zminimalizować ich pojawienie się. Mogę przygotować sobie jakieś zdolności, które za chwilę w rozgrywce wykorzystam. Mogę zadbać o to, żeby mieć za chwilę na ręce sukcesy czy symbole, które, na które je zamienię. I to mi do całej tej gry pasuje. Podoba mi się również rozwój bohatera. To, że jest on ściśle związany z drużynowym charakterem całej gry. To, że tę postać rozbudowuje razem ze swoim teamem, że my zbieramy sobie jakieś swoje przedmioty, później dzielimy się, że możemy się zamieniać rolami, że w jednym, w jednej przygodzie jestem kapitanem i dowodzę całą wyprawą, ale za chwilę mogę przyjąć rolę choćby obrońcy, czy czy kogokolwiek innego, że można tym żonglować. Mamy tutaj naprawdę sporo do wyboru. Czuję tutaj takiego ducha przygody. Jestem ciekawa, jaka kolejna plansza się pojawi na stole, co ona wniesie, jak się rozwinie sytuacja, jeśli odkryję dany żeton. Jest tutaj rzeczywiście zachowany ten, ten rodzaj przygody i to mi bardzo odpowiada.
There's something down there.
W kwestii walki można powiedzieć, że w jakimś sensie efekt, o którym mówiłam wcześniej, tej schematyczności walki, który może się po jakimś czasie pojawić, kiedy walczymy i zabijamy przeciwnika od razu i po prostu oznaczamy to szybko w aplikacji dalej, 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 pojawia się, kiedy przeciwnik zadaje nam obrażenia, ponieważ wchodzą karty obrażeń i karty strachu. I te karty potrafią bardzo urozmaicić nam całą rozgrywkę, bo te karty mogą pojawić się zakryte, ale mogą też się pojawić odkryte i mogą powodować kolejne efekty, które kumulują się niejednokrotnie, z którymi musimy sobie poradzić i nagle okazuje się, że wróg może nam naprawdę zrobić bardzo różne rzeczy i nie ma już wtedy na pewno takiego odczucia schematyczności. Ponadto w ca-, ta, walki w tej grze potrafią być również bardzo nieprzewidywalne, bo możemy mieć przeciwników, którzy zostaną zabici, ale odrodzą się i trzeba walczyć z nimi ponownie, albo po prostu uciekną i walka znów nas czeka. Tak więc nie jest tylko tak, że jest schematycznie, ale bywa również, bywa również epicko.
Trudno nie wspomnieć jeszcze o wyglądzie i o tym, jak została wykonana gra, natomiast nie będę tutaj mówiła ani o plusach, ani o minusach, a raczej neutralnie. Figurki w tej grze, ich szczegółowość, jakość wykonania jest po prostu przyzwoita, są ok. Podobnie wygląda to w kwestii kafelków terenu. Kolorystyka ich oraz ilustracje są do siebie podobne, takie stonowane. Mnie to zupełnie nie przeszkadzało, dobrze one funkcjonowały, dobrze się zazębiały i ogólnie i wygląd, i jakość wykonania oceniam dobrze. Dwa słowa jeszcze na temat klimatu. Wiadomo, że dużo głębiej, lepiej grałoby się, gdybyśmy chociażby mieli do dyspozycji takie figurki, wiecie, pomalowane, takie masywne, metalowe. No ale wtedy gra kosztowałaby niebotyczne pieniądze. I tak naprawdę jeśli chodzi o mnie, ja sięgając po Władcę Pierścieni, już wiedziałam, że będzie to klimatyczne, bo to wynika z tematyki, ale też nie nastawiałam się na jakieś wodotryski i nie rozczarowałam się. Dla mnie klimat jest na umiarkowanym poziomie. Czuć tego ducha przygody, jestem ciekawa tego, co spotka mnie pod następnym kafelkiem i bardzo chętnie do tej rozgrywki wrócę.
The One Ring, forged by the Dark Lord Sauron.
Teraz, kiedy już znacie plusy i minusy, czyli to, co podobało mi się w tej grze, to, co podobało mi się mniej, wymieniłam tutaj całkiem sporo minusów, może nawet więcej niż plusów, to wiecie, co jest najśmieszniejsze? Że kiedy skończę nagrywać, kiedy zmontuję już ten materiał, to ja pójdę zagrać we Władcę Pierścieni Podróże przez Śródziemie. Wiecie dlaczego? Bo mimo tych minusów ta gra po prostu działa. Ta gra jest angażująca, bo za każdym razem wracając, ja mogę zmienić sobie postać, ja mogę zmienić sobie rolę. Za każdym razem przeżywając nową przygodę, ona będzie inna. Inaczej się ułożą kafelki, inne będę podejmować decyzje i to jest bardzo angażujące i wciągające. Ja jestem naprawdę ciekawa, zainteresowana tym, co jeszcze na tej planszy na mnie czeka i co może na tym Śródziemiu mnie jeszcze spotkać. Wady, które wymieniłam podczas dzisiejszej recenzji, absolutnie dla mnie nie deklasują tej gry. To, to jest dla mnie wiele małych minusów, z którymi da się grać, e, które warto byłoby poprawić, natomiast to nie jest tak, że one rozburzają całą grę. Wszystko tutaj naprawdę dobrze działa. Miałam w związku z czym spory problem z oceną tej gry, bo tak głęboko czuję, że to jest takie solidne osiem i pół. Tylko że ja nie daję połówek, więc musiałam zdecydować między ósemką a dziewiątką i czułam, że ta gra dostanie ode mnie dziewiątkę, że to będzie czwarta na ontable, ocena powyżej ośmiu, bo nie szastam zbyt często tymi wysokimi ocenami. Tak jednak było po kilku pierwszych scenariuszach, ale w miarę ogrywania odniosłam wrażenie, że temat nie został tutaj wyczerpany. Liczyłam, że te przygody będą bardziej nieprzewidywalne, że będą bardziej rozmaite, że będzie więcej przygody w przygodzie.
Jednak przeszkadza mi też to, że jest zbyt mało przedmiotów. Niby mamy różne narzędzia, ale no jednak harfa czy łuk dla krasnoluda po prostu nie pasuje, więc finalnie bohaterowie i tak mają te przedmioty sugerowane. Zdaję sobie sprawę, że ta gra nastawiona jest na dodatki, ale ja dzisiaj nie oceniam wirtualnych rozszerzeń, dodatków, których nie ma. Jak one się pojawią, ja na pewno sobie kupię, będę je miała, zrewiduję swoje zdanie. Tu dzisiaj oceniam Władcę Pierścieni Podróże przez Śródziemie z plusami i minusami, jakie wymieniłam. I właśnie dlatego ta gra dostaje ode mnie jednak osiem. Solidne osiem, bo to jest bardzo dobra gra. Ode mnie to wszystko. Raz jeszcze dziękuję za Waszą uwagę. Piszcie w komentarzach o własnych odczuciach i mam nadzieję, że widzimy się już niebawem w następnym nagraniu. Trzymajcie się ciepło. Cześć!